Tam jest wejście na scenę. Będziemy siedzieć z przodu.
Chyba zebrał się spory tłum.
Poradzisz sobie.
Ostatnio przemawiałem w liceum. Pani Steinberg dała mi trójkę.
Szkoda, że nie możecie teraz zobaczyć.
Hej, dasz radę, tato. Przecież ocaliłeś Spidermana, teraz chyba oficjalnie jesteś bohaterem.
Bohaterem? <laughs> Albo gościem, który nie umie odpuszczać.
Hmm. Chodź, skarbie.
Witam serdecznie. Zanim oddam głos burmistrzowi, chciałbym powiedzieć kilka słów. Nasze miasto ma wielkie szczęście, że tak wspaniali ludzie
No i?
Ta wojna gangów chyba.
nazywają je.